Sunny, yesterday my life was filled with rain. Sunny, you smile at me and really, really ease the pain. Oby tak było w maju. <laughs> Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. No tak, to będzie film z zaproszeniem. Zaproszeniem na pewną imprezę, z którą współpracuję w tym roku. Ale nie tylko. Będę chciał też tutaj wspólnie z Wami porozmyślać na temat imprez piwnych, czy w ogóle mają sens, jeśli tak, to jakie. Ja wiem, że już było na live'ie, było przy okazji promocji Lotnego Festiwalu Piwa, które, jak wiecie, współorganizuję. No ale właśnie. Może najpierw krótko o imprezie, bo to jest najważniejsze. Impreza nazywa się Oławska Majówka i odbędzie się w dniach 1, 2 i 3 maja. Ja pojawię się tam, oczywiście w Oławie. W Oławie przy Centrum Sztuki, to jest ulica 11 listopada 27, o ile dobrze pamiętam. No i będzie naszpikowane różnymi lokalnymi głównie atrakcjami, no i nami, bo będę tam z Pawłem, czyli wielkie gwiazdy polskiej sceny piwowarskiej. Będziemy 1 maja, <clears throat> no i właśnie to jest taki dzień nazwany też piknikiem browarów, czy wielkim piknikiem browarów. Browarów będzie 5, browary będą lokalne, głównie dolnośląskie. Będzie Lobster, będzie Cześć Brat, będzie Odra Barrels i oczywiście dwa browary z Oławy, czyli Mintaka i Probus. No, Mintaka akurat w Oławie nie warzy, ale chłopaki są z Oławy, więc tak, będzie. No właśnie i <clears throat> co jeszcze? Głównie nazywa się to Oławska Majówka, a piwo jest tam, czy ta impreza piwna jest częścią większej imprezy. I głównymi atrakcjami jest oczywiście muzyka, będą DJ-e, będą zespoły, codziennie jakiś zespół. Fajną rzeczą jest właśnie 1 maja, czyli pierwszego dnia imprezy, odbędą się przesłuchania do taki konkurs młodych zespołów i na koniec wystąpi zespół, który wygrał rok temu. To się nazywa Letnia Scena Muzyczna, o ile dobrze pamiętam. Też bardzo fajny pomysł, aktywizacja młodych ludzi, muzyka, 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 jak wiemy, bardzo ważna. No i co wieczorami w każdego dnia są jakieś właśnie koncerty gwiazd. Pierwszego dnia jest to zespół, który wygrał poprzednią edycję konkursu, Marwidal, chyba Masvidal, chyba tak się nazywa ten zespół, o ile dobrze pamiętam. Drugiego dnia jest trio, które gra Depeche Mode. Nie pamiętam nazwisk panów. Pamiętam nazwisko trzeciego, Wełyczko, bo kiedyś chyba zbieżność nazwisk. Pozdrawiam Maćka Wełyczko, z którym kiedyś wspólnie działaliśmy jako młodzi ludzie. Tak, społecznie i nie tylko. No, tak jak powiedziałem, każdego dnia coś będzie. Ostatniego dnia jest to zespół Rura Band. Oczywiście dużo DJ-ów, między innymi, no dużo DJ-ów, o tak. <laughs> Myślę, że wystarczy, nie o muzyce tutaj będziemy na tym kanale mówić. Natomiast kończąc ten wątek, zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzili Oławę, jeżeli możecie. <clears throat> Nie tylko pod względem piwnym, no bo umówmy się, może te 5 browarów, które wymieniłem, chociaż nie do końca jest tak, że są mocno dostępne.
Ale o tym za chwilę. W każdym razie myślę, że to będzie ciekawa, trochę może przaśna, ale przyjemna, lekka impreza. Pociągi do Oławy z Wrocławia, to taka podpowiedź, jeżdżą praktycznie co pół godziny, co godzinę. Od 17 do 23 minut się jedzie z głównego do Oławy, więc no to szybciej niż z Biskupina, szybciej niż ja wracam z pracy. <laughs> Więc jak ktoś mieszka blisko dworca, to wsiada i jest, tak jakby był od razu. Z dworca na miejsce jest jakieś 10 minut, myślę. No to wiecie, no to po Wrocławiu jeździ się niejednokrotnie, znaczy często gorzej. No i zachęcam, zachęcam. I teraz właśnie dlaczego zachęcam i dlaczego uważam, że takie imprezy mają przyszłość, o tym za chwilę, ale tak sobie pomyślałem, że no nie będę chyba siedział o suchym pysku, więc najchętniej na swoim stole zobaczyłbym jakieś piwo z browaru, który wystawi się na festiwalu. Czy jest na to szansa? Sprawdźmy. Jest. <laughs> Rigel z browaru Mintaka. Super. No i właśnie, tutaj taka uwaga, kiedy próbowałem znaleźć sobie sam piwo, żeby nie musieć tutaj prosić o pomoc, no to byłem w jakimś tam sklepie, chyba w 101 piw, na 101 gatunków piwa, tak się nazywa ten sklep na Legnickiej we Wrocławiu. I przyznam się, że łatwo nie było. Tylko jedyny browar z Oławy, czy, przepraszam, jedyny browar, który... Tylko browar piwa z Mintaki, jeżeli chodzi o browary, które wystawią się na Oławskiej Majówce, były dostępne i tylko chyba 3. No więc tak naprawdę dostępność, znaczy jeżeli chodzi o Lobstera, to w Wrocławiu jeszcze ok. No Cześć Brat raczej też, możemy zawsze pójść do kontynuacji, do knajpy partnerskiej, ale tak, Odra Barrels, no raczej chyba słabo jest z dostępnością. Probusa też dawno nie widziałem. Mówię poza sklepami specjalistycznymi, bo tam jest wszystko. Czy to w knajpach, czy głównie chodzi o lane piwo, tak? No Mintaki też raczej jak na lekarstwo, więc no tak. No ja tam będę, <laughs> więc zachęcam też Was, będziemy mogli zbić piątkę. Będę 1 maja, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, od godziny mniej więcej 12 do myślę 19. Na scenie pojawię się o 15 i o 18, o ile dobrze pamiętam, albo 16 i o 18, jakoś tak, wypatrujcie. Będą dwie rzeczy na scenie, będzie Akademia Piwnego Klubu wraz z degustacją i tu ważna informacja, możecie zapisać się na degustację, standardowo liczba miejsc ograniczona, będzie tylko 5. Trochę wprowadzenia, trochę nowych danych może, bo Kacper z Piwnej Zwrotnicy wrzucił już podsumowanie zeszłego roku, dziękujemy Ci, Kacprze. No i standardowo degustacja 5 styli wybranych przez nas, będzie można ocenić, porozmawiać, coś wybrać. Będą też konkursy, pojawię się parę razy na scenie z krótkim konkursem i nagrodami dla Was. Obserwujcie. Będzie można zbić piątkę, pogadać, zrobić wywiad. No jestem tam dla Was dostępny, tak jak powiedziałem, 1 maja, to jest niedziela, ale to jest niedziela przed 2 maja, większość z Was ma wtedy wolne, od godziny 12 mniej więcej do godziny 19. Dobrze, zanim zacznę jakby w tej drugiej części rozważać, czy rozwodzić się nad piwnymi imprezami w Polsce, to bym sobie to piwo otworzył, ale nie mam otwieracza.
No, poproszę otwieracz. O, <laughs> szkło znalazło mi się na podkładce Piwnego Klubu. Podkładkę oczywiście możecie kupić w naszym sklepie, link macie w komentarzu. Chyba 9,90 albo 12,90. Drewniana, ekologiczna, fajna. Sam używam, naprawdę fajna. Polecam. Dobrze, otwórzmy piwo. Ja pamiętam Rigla. Na samym początku smakował mi, chmielowy aromat już się uniósł. Smakował mi, aczkolwiek pamiętam, że był lekko karmelowy. Mam nadzieję, że tego już tu nie ma. No jest dość ciemne. Dość ciemne, mam nadzieję, że nie utlenione. W takie lekkie refleksy rubinowe nawet może. Ciemny bursztyn, tak można to określić. Drobna czapa piany, raczej niska, ale wydaje się być trwała. Fajnie lacinguje. No dobrze, powąchajmy. Chmielowo, trochę trawiasto. Lekko mozaikowo, lekko, ja nawet nie przeczytałem składu, zaraz to zrobię. Składniki: woda, słody jęczmienne, pszeniczny, pale ale, chmiele, mozaik, Ekuanot, Chinook, Junga. I dodatki grapefruit i kafir, drożdże górnej fermentacji. Nie, to grapefruita nie czuję, może lekko taka fenolowość, kafir, no może. Data ważności 9 października 2022, piwo jasne, pasteryzowane, niefiltrowane, z tego co wiem, uwarzone w browarze Łażany. 14 plato, 5,4 alko, 3 na 12 IBU, odważnie, że nazywacie to IBU. Etykieta taka se, ale to nie jest czas i miejsce. Dobrze, spróbujmy. Nie no, orzeźwiające, chmielowe, pijalne. Goryczka rzeczywiście niska, oznak utlenienia nie widzę, aczkolwiek jest lekko, leciutko karmelowe, ale bardzo przyzwoite piwo, naprawdę, bardzo dobre. Taka nuta też, trochę tak jak powiedziałem, mozaikowa, trochę szczypiorkowa może, ale nie limonkowa, skórka z limonki, może skórka z pomarańczy, może rzeczywiście połączenie pomarańczy i kafiru rzeczywiście taki efekt może dawać. No dobrze, zostawmy piwo, bo to nie o nim dzisiaj. No właśnie. I płynnie przechodząc do drugiego wątku, jak już Was zaprosiłem na imprezę, mam nadzieję, że się zobaczymy. Będziemy jechali tym pociągiem o 11:30 chyba z Wrocławia, także zachęcamy. Możemy zrobić wesoły przedział. Numeru wagonu nie pamiętam, 7 chyba. Tak, no ja już znacie moje zdanie na ten temat, już wielokrotnie je wypowiadałem, że moim zdaniem przyszłość mają dwa typy imprez w Polsce, czyli imprezy zamknięte, ekskluzywne, próbkowe, beergeekowe, smokaniowe może trochę, ale miłe, o tak powiem, czyli One More Beer Fest i Beer Geek Madness. One More Beer Fest nie będę się wypowiadał, bo nie byłem. No Beer Geek Madness to impreza nie tylko piwna, jak dobrze wiemy.
Właśnie tu trochę za chwilę przejdę do drugiego wątku, czyli że samo piwo to niestety już za mało. I drugi typ imprez to są właśnie imprezy otwarte, bezpłatne, bez barier, z możliwością przejścia przypadkowych ludzi, skierowane nie tylko, nawet może i nie w ogóle do beer geeków, no bo dla beer geeka powiedzmy 5 browarów ze standardową ofertą to nic nowego, ale skierowane przede wszystkim do ludzi pijących na co dzień różne piwa, też koncernowe, żeby nawrócić na właściwą drogę. Przecinek, dodałbym do tego, że w małych miastach, to znaczy imprezy w małych miastach są mocno pożądane i potrzebne, dlatego że tam tak naprawdę ten kraft jest najtrudniej. Akurat jeżeli chodzi o Oławę, nie jest tak źle, ponoć istnieją dwa sklepy, gdzie jest kraft, no jest browar Probus, do którego można przyjść i się napić. W knajpach ponoć słabo z kraftem, ale no nie jest tak najgorzej. Słuchajcie, miasto liczy 30 parę tysięcy mieszkańców, więc dość niedużo. I ja uważam, że to jest strzał w dziesiątkę i fajnie, jeżeli piwo kraftowe będzie towarzyszyć tego typu imprezom. Mam nadzieję, że inne gminy również dojdą do wniosku, tak jak Oława czy Oleśnica, która w tym roku będzie gościć lotny festiwal piwa, że warto nie tylko promować kulturę picia dobrego piwa. O tym możecie obejrzeć czy posłuchać w innym materiale, gdzie w wielu zresztą wspominam o tym, że szerzenie polskiego kraftu, czy w ogóle szerzenie picia piwa kraftowego wcale nie zwiększa spożycia alkoholu, tylko zmniejsza. Bo załóżmy 5-procentowych, nie chcę wymieniać nazw marek, ale piw koncernowych wypije się często 15 podczas jednego wieczoru, smakuje jak woda, a kraftowych 5. I ergo spożycie się zmniejsza. Więc to nie jest tak, że gdzieś tam, no tak, spożycie się zmniejsza. Wracając, wspomniałem o małych miastach, wspomniałem o otwartości, bezpłatności tych wydarzeń, ale właśnie element ostatni, zarówno w tych zamkniętych imprezach, przy tych zamkniętych, jak i tych otwartych istotny moim zdaniem, czyli to, że piwo to za mało, albo raczej piwo to nie jedyny aspekt istotny podczas tego typu imprez. Ja w ogóle uważam, że z czasem piwo będzie schodziło, jakby to powiedzieć delikatnie, kiedyś powiedziałem o Beer Geek Madness, że piwo tam sprawia wrażenie, jakby było trochę dodatkiem do wspaniałej atmosfery, super ludzi, sceny, która jest tam kluczowa i wielu innych aspektów. No nikt się na mnie nie obraził i nadal to podtrzymuję. Nawet w tego typu ekskluzywnych imprezach właśnie bardzo ważne jest to, co dzieje się wokół. I przykład takiej Oławy, Oławskiej Majówki, gdzie mamy do czynienia z szeregiem atrakcji. Tam są jeszcze 3 maja we wtorek jeszcze w rynku się dzieją rzeczy, w skateparku będzie Guwer. Sprawdziłem sobie gościa, kliknąłem. Gościu ma chyba 400 albo 500 tysięcy subów na YouTubie. Jeździ na BMX, jest skate'em, tak? No, kompletnie nie mój klimat, ale wow, no kurde, super sprawa, że będzie, no bo to jednak też trochę przyciąga i aktywizuje młodych ludzi. Będzie to w innym miejscu niż właśnie w skateparku, niż Centrum Sztuki. No i właśnie ta oprawa muzyczna, DJ-e, różni DJ-e też przeczytałem, mający historię klubową również we Wrocławiu za sobą, więc nie są to DJ-e z pierwszej łapanki. Fajne zespoły. No kurczę, wydaje mi się, że w tym właśnie siła, gdzie... Siła dlaczego? Dlatego, że nawet nie mówiąc o tym, że przyjdą, nazwijmy to normiki, nie chcę mówić Janusza i Grażyny, i po prostu chodź Grażyna na piwo, nie? Nie, przepraszam, chodź Grażyna, impreza jest. Oni nie pójdą na piwo. O coś się dzieje, dobra, idź tam po to. Jakieś takie inne. A co to jest? Riegel, to jest piwo? Jakie dziwne, przecież to tak jakieś domowe? Nie wiem, no tak by nie powiedzieli, bo pewnie nie wiedzą, że w domu się piwo robi, ale kurde dziwne. Ale jakieś takie fajne. I potem co? Jedna, druga, trzecia taka impreza, potem w sklepie nie, to nie, bo to nie smakuje. To tak. Nie weźmie Lecha Tyskiego, Harnasia czy Żywca, tylko jak nie Rigla, to inny kraft. I to jest jeden aspekt. Natomiast drugi aspekt jest taki, że nawet patrząc po sobie. Okej, jak idę na imprezę piwną, typu Beer Geek Madness, czy Warszawski Festiwal Piwa, gdzie jest dużo, gdzie jest intensywnie, gdzie są same premiery, no to idę tam głównie z uwagi na piwo, zwłaszcza jak kręcę jakiś materiał, czy jestem służbowy. Ale w momencie, w którym idę ze znajomymi na festiwal nawet piwa, taki na przykład lotny, no tam jestem w pracy, ale no jakikolwiek inny festiwal piwa, to piwo to jedno, ale właśnie te atrakcje dodatkowe, muzyka to jest coś, co mi nawet umila czas. I umila czas, zabrzmiało jak frazes. Nie, to powoduje, że po pierwsze mnie dodatkowo przyciąga inny content niż piwo, a po drugie, no bez niego chyba bez sensu, no co, no jest sobie super piwo, weźmiemy piwo, będziemy gadać, no spoko, spędzimy tam godzinę, dwie, do widzenia, dziękuję. Nie. Atrakcje, które angażują, też są istotne. No ja będę, tak jak Wam powiedziałem, przeprowadzał konkursy pierwszego dnia, 1 maja, no i to też jest fajne, no można coś wygrać, coś się dzieje. Ja wiem, że może ci, którzy to oglądają, patrzą trochę inaczej. O Jezu, nowe pastry sour, oj, nowy rysik, oj, tutaj, prawda, super, sezon najlepszy, tak? Trochę szydzę, ale tylko trochę, może bardziej ironizuję. Ale no to też chyba nie tylko o to chodzi. Tak, dobrze, tyle chyba moich wynurzeń na temat festiwali piwa. Leciuteńki karmelek wychodzi rzeczywiście, ale na szczęście leciuteńki. Podsumowując, słuchajcie, wpadajcie 1 maja 2022 roku, to jest niedziela, do Oławy, do, chciałem powiedzieć Centrum Kultury Zamek, <laughs> no nie, do Centrum Sztuki w Oławie 11 listopada 27, 17, na ulicy 11 listopada. Będę tam od 12 do 19, będzie tam 5 browarów dolnośląskich. No i będzie fajnie, myślę. Jak jesteście z okolic Oławy, to wpadnijcie też drugiego, trzeciego dnia.
Zobaczcie, posłuchajcie ciekawych muzyków. Ja powiem Wam szczerze, że najbardziej nastawiam się, cieszę się, że będę pierwszego dnia, bo będzie tam przegląd młodych kapel. Scena letnia, tak? Muzyczna scena letnia. Bardzo się na to nastawiam, bo uważam, że można naprawdę ciekawe perełki wyłowić podczas takich koncertów czy przesłuchań. Sam na to liczę. Może coś na Craft Music City ściągniemy, kto wie, kto wie, będziemy się przyglądać. <laughs> No i tyle. I chociaż wiem, że jest to niedziela, czyli środek trochę długiego weekendu, to jak nie wyjechaliście nigdzie albo nie zamierzacie wyjeżdżać, albo że jak się zastanawiacie, to ja tak zrobiłem. Mam wyjazd, no na szczęście mamy od 1 do 7 chyba urlop, więc 7 lotny festiwal piwa w Oleśnicy w piątek się zaczyna, zapraszamy, więc sobie te 4 dni jedziemy od poniedziałku do piątku. I na to też Was namawiam, do tego też Was namawiam. I cóż, do mam nadzieję zobaczenia na Oławskiej Majówce 1 maja. Dajcie znać, z kim się widzimy, kto przyjdzie. Dajcie też znać, czy dobrze gadam, bo może nie mam racji, może piwo i tylko piwo, może takie imprezy są bez sensu. Ja uważam, że nie. Dlatego też podjęliśmy współpracę. <laughs> Między innymi dlatego. Nie ukrywam, że tak. Wierzę w to przedsięwzięcie i w tego typu przedsięwzięcia, dlatego biorę w nich udział. Tyle z mojej strony, słuchajcie. Dzięki Wam bardzo. Zdrowie, aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Zdrowie póki co, bo to zobaczymy jeszcze podczas imprezy, ale zdrowie Centrum Sztuki w Oławie, bo naprawdę organizacja takiego festiwalu dla mnie to jest, to chyba z 5 osób jest w to zaangażowanych, bardzo zaangażowanych. Ja miałem telefon w niedzielę. Panie Pawle, ja przepraszam, że w niedzielę układamy tu plan. Także słuchajcie, obraz urzędnika się zmienił. Ci ludzie się angażują. Naprawdę, widać, że się angażują sami z siebie. Nie mówię tego dlatego, że podjęliśmy współpracę, bo dobrze wiecie, że nie muszę tego robić, ale to widać, że tam jest, to nie jest odwalona robota, tylko to jest zrobione z pasją. <laughs> I fajnie się na takie coś patrzy. Ja rozumiem, że o, coś się dzieje w mieście, fajnie się zaangażować, ale to też jest ważne i no, myślę sobie, zobaczymy, że to będzie dobrze zorganizowana impreza. To też jest dość istotne, nie tylko z punktu widzenia wystawców. Dobrze, nagadałem się, nasłodziłem, na razie złych stron nie widzę. Jak zobaczę, to Wam o tym powiem w podsumowaniu. Wiecie, jaki jestem. Zresztą w kontrakcie nie mam napisane, że muszę mówić dobrze. Będę mówił tak, jak uważam za stosowne, <laughs> ale póki co naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Tyle z mojej strony. Widzimy się 1 maja w Oławie. Trzymajcie się. Pozdrowienia. Cześć.